Więc groźba faszyzmu została oddalona. Wygląda na to, że wygrał pan Donald Trump, aczkolwiek, aczkolwiek oczywiście jeszcze może się różnie zdarzyć, głosy spływają tam oddawane pocztą, jakieś cuda nad urną są możliwe, mogą dosypać się parę milionów głosów, ale generalnie rzecz biorąc wygrał, wygrał dosyć wyraźnie. Tak patrzę na głosach już policzonych, to ma pięćdziesiąt jeden do czterdziestu siedmiu. Ogólnie, co nie ma żadnego znaczenia w systemie amerykańskim, żeby wiedzieć, prawda, jakie są nastroje, nastroje Amerykanów. No, no i już nie ma co dalej liczyć według głosów liczonych, bo wiadomo, że ma dwieście sześćdziesiąt siedem głosów plus Alaska pewna, plus prawie na pewno Wisconsin, Michigan, Nevada i pewno Arizona. Także może mieć powyżej trzystu głosów elektorskich. Natomiast, proszę Państwa, co to oznacza? Oznacza to, że, powtarzam, że faszyzm dostał po mordzie i już się tam na cztery lata przynajmniej nie odrodzi. Nie odrodzi. Yy, groźba wojny przypuszczalnie zniknęła, bo pan Donald Trump obiecał, że jak dojdzie do władzy, to wojnę skończy w dwa dni. Nie wiem, czy to zrobi w dwa dni, bo on się przechwala, ale, ale miejmy nadzieję, że to, że to zrobi i nie będziemy musieli już płacić, płacić na wojnę. Na wojnę tak żeśmy zapłacili bardzo, bardzo dużo, pięć razy za dużo. To trzeba powiedzieć jasno. Także same dobre dla Polski, dla Polski wiadomości. No i proszę Państwa, no tylko moja żona, która jest katolicką feministką, zauważa, że Trump wygrał, ale tylko dlatego, że to jest damski bokser i akurat trafiły mu się dwa razy kobieta, a kobieta słaby przeciwnik, a więc dlatego tylko wygrał. <laughs> Natomiast, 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 proszę Państwa, to nie jest tak. Po prostu przesunęły się sympatie i Amerykanie zaczęli widzieć na oczy, zwykli Amerykanie. Bo odróżnijmy takich zwykłych Amerykanów, którzy zarabiają pieniądze i są okradani przez rządy, na ludzi, którzy głosują, którzy żyją z państwowych dotacji, żyją z państwowych posad, prawda? I ci ludzie głosują oczywiście, żeby tych posad było jak najwięcej. Więc najwyższa pora, żeby zmienić system wyborczy, żeby ludzie, którzy żyją z pieniędzy państwowych, nie mieli prawa głosu. Wtedy nie będą głosowali na to, żeby tych posad było jak najwięcej. Dziękuję za uwagę. Wesołutko.